Za 150 metrów. Lekko w prawo.
<laughs> Szczur. Znajdujemy się na strzelnicy PZEU Włocławek Ostrowy. To właśnie między innymi tutaj Strzelecka Grupa Poszukiwawczo-Ratownicza doskonali swoje umiejętności. Powodów zaginięć służby mundurowej i ratownicze mogłyby mnożyć w nieskończoność. Potrafi to być demencja, potrafi to być zbyt udany kawalerski, a czasem jest to po prostu rozładowany telefon, który w tak niskich temperaturach przy użytkowaniu GPS-a potrafi rozładowywać się szybciej niż Tesla przy prędkości autostradowej. Żyjąc w społeczeństwie informacyjnym, bardzo często przechodzimy koło informacji o zaginięciach z pełną obojętnością, podczas kiedy w większości sytuacji ukrywa się za tym ludzka tragedia. Kiedy dochodzi do zaginięcia, szczególnie w tak niskich temperaturach, rozpoczyna się prawdziwy wyścig z czasem. Więc dzisiaj porozmawiamy z osobami, które mają pełne doświadczenie właśnie w tej dyscyplinie. Zapraszam do Włocławka na szkolenie strzeleckich grup poszukiwawczo-ratowniczych.
Przyrząd jest zamknięty, rączka jest zamknięta, nie musisz tego trzymać w ogóle.
Tak, jakby ktoś się zastanawiał, to jest zimowy combat shirt. I tak, jest temperatura prawie 0 stopni, a mi w nim jest cieplej niż w kurtce. Z pewnością nasuwa się Wam pytanie, czym w ogóle są strzeleckie grupy poszukiwawczo-ratownicze? Czym jest grupa strzelecka? Komu podlega i jakie są jej obowiązki? Na to i inne pytania odpowiem podczas dzisiejszego materiału i zostańcie do końca, bo będzie naprawdę ciekawe. Pierwszy... Ze mną jest... Nie wiem, co jest. Ze mną jest Patryk i Marysia. Dzisiejsze nurkowanie macie już za sobą, ale to nie było wasze pierwsze. Który to już raz?
No w moim przypadku to tak od 10 do 15 razy już schodziłam pod wodą, więc już trochę tego było, już trochę tego było.
Jest doświadczenie.
<laughs>
Tak.
Patryk, jak u siebie?
U mnie też podobnie, około 15 razy już byłem pod wodą, tak ze całym sprzętem nurkowym.
Czyli już pewne doświadczenie macie za sobą, więc muszę was zapytać, jaki sprzęt najbardziej wam się przydaje w tym terenie?
No to taki podstawowy na pewno, <laughs> typu płetwy, maska, jacket z butlą oczywiście. Trzeba też umieć to wszystko zamontować, tego wszystkiego uczyliśmy się na kursie. No i teraz wiadomo, że praktyka też czyni, no ale też jest taki sprzęt bardziej specjalistyczny, którego no, można używać, ale nie trzeba, typu nóż, jeszcze komputer.
Komputer na przykład też, nie?
Komputer też jest bardzo fajną sprawą.
Kompas.
Kompas, latarka. Kompas jest bardzo przydatny przy nawigacji podwodnej, ponieważ ważne też jest planowanie przed w ogóle wypłynięciem, żeby jak w razie coś by się stało, to żeby wiedzieć, jak wrócić. To jest też ważne, żeby właśnie znać te azymuty, wiedzieć, gdzie się chce płynąć, na jaką mniej więcej odległość i no tak to sobie ułożyć, żeby wszystko było w porządku.
Tak, no a nóż to wiadomo przydaje się w razie jakbyśmy się gdzieś tam zaczepili o jakieś liny, tak, no to w jakimś stopniu możemy sobie tam pomóc i jakoś sobie wypłynąć dzięki temu.
Latarka bardzo pomaga przy nurkowaniu nocnym, bo też takowe miałam okazję odbyć. Swoją drogą bardzo polecam. No i też w niektórych właśnie częściach jeziora też jest ciemno, więc taka latarka jak najbardziej się przydaje.
Chciałbym również Was zapytać, jakie muszą zajść okoliczności do tego, żebyście faktycznie podczas takich akcji poszukiwawczych weszli pod wodę?
No do jakie okoliczności? No to myślę, że jak jest jakiekolwiek zgłoszenie, możemy też wspomagać straż pożarną lub jeśli coś się stanie, powiedzmy na miejscu, no to też mamy do tego uprawnienie, żeby pomóc.
Ze mną jest Rafał, jak widzicie nurek Strzeleckiej Grupy Poszukiwawczo-Ratowniczej, więc jesteś świeżo po nurkowaniu. Pierwsze pytanie, najważniejsze, które muszę Ci zadać, czy jest zimno?
Bardzo.
Bardzo zimno, więc skoro tak, to dlaczego w ogóle zszedłeś, postanowiłeś dzisiaj wskoczyć do wody?
No jest to element treningu płetwonurka. Nie ma płetwonurka, który nie będzie potrafił poruszać się w wodzie w takich warunkach, jakie mamy dzisiaj. Woda ma dzisiaj 2 stopnie powyżej zera. Wizura jest w zasadzie żadna. Zapraszam.
Chciałbym się przekonać, niestety nie wzięliśmy nic na zmianę. Jak operator będzie chętny, to również się z nami zamieni. Ale chciałem właśnie zapytać ogólnie, jaki jest cel takiego szkolenia? Po co się szkolicie w tym kierunku? Właśnie, żeby schodzić pod wodę.
No, podnosimy swoje kwalifikacje. Działamy w grupie poszukiwawczo-ratowniczej, tak jak powiedziałeś. Mamy tutaj 12 nurków, płetwonurków, którzy także będą działać pod wodą w różnych warunkach, niezależnie od warunków pogodowych. To pytanie, dlaczego my się szkolimy? Dla własnego bezpieczeństwa i dla państwa bezpieczeństwa.
Więc chciałbym się zapytać, na co dzień czym się zajmujesz?
Jestem urzędnikiem państwowym, nie wchodząc w szczegóły.
Czyli nie nurkujesz na co dzień, to nie jest twój... nie żyjesz z tego.
Nie. Z nurkowaniem spotkałem się pierwszy raz osobiście tutaj w jednostce. To dzięki jednostce rzeczywiście podnosimy swoje kwalifikacje. Kursy KPP, czyli kwalifikowanej pierwszej pomocy, drony, nurkowanie. Zapraszamy do jednostki strzeleckiej.
Chciałem się właśnie zapytać, aktualnie jest zimno, nie musisz tego robić, nie jest to twój obowiązek, nie jest to element twojej pracy, a mimo wszystko chcesz to robić. Jaka jest twoja motywacja w tym wszystkim?
Samorozwój, przygoda, ciekawość, czy dam radę?
Ewentualnie pomóc komuś, nie? Dzięki tym umiejętnościom, to myślę, że warto. Warto zmarznąć, warto zmoknąć.
W tej jednostce jestem od lat 11, czyli w zasadzie od początku, kiedy ona powstała. Jestem jednym z głównych instruktorów, zastępcą dowódcy jednostki strzeleckiej 4051 Włocławek i jednocześnie jestem członkiem Strzeleckiej Grupy Ratowniczo-Poszukiwawczej, na której szkoleniu znajdujemy się dzisiaj. Tak, moje doświadczenie to cały wachlarz szkoleń medycznych, ratowniczych, poszukiwawczych. Te doświadczenia wyniosłem ze służby wojskowej i z pracy, którą się obecnie zajmuję. Tak? Pracuję cały czas na wysokościach, na linach, to dzisiaj tutaj ćwiczymy pod moim okiem. Plus te elementy, które są prezentowane i ćwiczone albo doskonalone przez chłopaków w innych podgrupach szkoleniowych. Ja zajmuję się stricte linówką dzisiaj, bo oprócz tego jestem też ratownikiem KPP, ratownikiem pola walki. Tak jak mówiłem, mam jeszcze wiele różnych innych uprawnień resortowych. Jestem też płetwonurkiem w tej grupie, więc zajmuję się w zasadzie wszystkim, czym zajmują się członkowie Strzeleckiej Grupy Ratowniczo-Poszukiwawczej.
Tak więc muszę zacząć od w sumie najważniejszego pytania i w sumie pytania, dla którego tutaj przyjechaliśmy. Czym w ogóle są strzeleckie grupy poszukiwawczo-ratownicze?
To jeden z pododdziałów, czy jeden z członów jednostki strzeleckiej 4051. Funkcjonujemy od powiedzmy roku w ramach jednostki. To była odpowiedź na jakby zapotrzebowanie i szukanie nowych dróg rozwoju dla naszej jednostki strzeleckiej, która no jest organizacją proobronną, czyli powstała po to, żeby zajmować się szkoleniem młodzieży, szkoleniem ludzi do służby w różnych formacjach mundurowych z naciskiem na Wojsko Polskie. Natomiast idąc cały czas do przodu, szukając jakichś ścieżek rozwoju, szukając pomysłów na to, jak można uatrakcyjnić nasze szkolenia, jednocześnie bardziej przysłużyć się społeczeństwu, czy tutaj społeczności lokalnej, wpadliśmy na pomysł, żeby stworzyć Strzelecką Grupę Ratowniczo-Poszukiwawczą, czyli oddział czy pododdział naszej jednostki, który będzie zajmował się tylko poszukiwaniem osób zaginionych we współpracy z policją, ze Strażą Pożarną i innymi służbami powołanymi do poszukiwania i ratowania życia ludzkiego.
Wspomniałeś o jednostce strzeleckiej 4051 Włocławek. Czym jest w ogóle ta jednostka?
Nasza jednostka jest to jednostka strzelecka, czyli organizacja proobronna, tak? Jesteśmy zweryfikowani, certyfikowani, jak to się kiedyś ładnie nazywało.
Kiedy weszła w życie nowa ustawa o obronie ojczyzny, tak, tam została dookreślona definicja organizacji proobronnej, którą my wypełniamy w pełni. Jesteśmy jedną z pierwszych organizacji paramilitarnych czy proobronnych, które podpisały porozumienie z Ministerstwem Obrony Narodowej. I w zasadzie od zarania naszych dziejów, czyli od 2013 roku działamy jako organizacja proobronna, szkoląc młodzież, teraz też dorosłych do służby ojczyźnie, czyli generalnie do służby w różnych formacjach mundurowych z naciskiem na Wojsko Polskie. Współpracujemy z wojskiem, odbywamy wspólne szkolenia, szkolimy się na obiektach wojskowych, jesteśmy szkoleni przez żołnierzy, jak też sami szkolimy w różnych jednostkach wojskowych, jeśli ktoś nas o to poprosi.
Skąd w ogóle bierzecie pieniądze na sprzęt? To jest wkład własny, czy to są dofinansowania?
Pieniądze na sprzęt, czy ogólnie na działanie bierzemy z reguły z dofinansowań, no i z wkładu własnego, tak? Czyli utrzymujemy się po prostu ze składek członkowskich albo z dofinansowań z różnych instytucji, tak jak Narodowy Instytut Wolności, jak sponsorzy, którzy kupują nam część sprzętu, tak jak na przykład militaria.pl, tak? Którzy oferują nam w ramach współpracy, w ramach pomocy przekazanie jakiegoś tam sprzętu, tak? Tutaj może bez wymieniania jakiegoś konkretnego, natomiast no są to rzeczy, które są nam niezbędne do działania, tak? Bo nie da się szukać ludzi w nocy, nie wiem, bez latarek, nie da się szukać ludzi bez noktowizji, nie da się szukać ludzi bez dronów, czy po prostu bez jakiegoś nowoczesnego elektronicznego sprzętu, który teraz jest niezbędny.
W takim razie dla mnie wszystko jest całkowicie zrozumiałe. Bardzo serdecznie Ci dziękuję za rozmowę, a szczególnie za Waszą robotę i za to, co wykonujecie.
Dzięki.
Więc jeszcze raz,
Fajnie, że znaleźliście dla nas czas. Zawsze miło witamy gości, więc zapraszamy każdego w nasze szeregi.
oby tylko częściej, niestety ja mam trochę dalej, ale być może ktoś z Was jest zainteresowany właśnie wstąpieniem do Strzeleckiej Grupy Poszukiwawczo-Ratowniczej. Sądzę, że Włocławek przyjmie Was z otwartymi ramionami, więc jeszcze raz dzięki wielkie.
Dzięki.
Do Włocławka ze sobą zabraliśmy plecak medyczny z firmy Tasmanian Tiger. Jest to interesujący plecak, ponieważ posiada wiele innowacji, ale o tym powiemy później, dlatego że tego rodzaju plecak sprzedajemy akurat bez wyposażenia. Więc w jaki sposób ten plecak wyposażyć? Zapytaliśmy się członka jednostki strzeleckiej 4051 Włocławek, Zbigniew Ziółkowski, na co dzień jest ratownikiem medycznym. Witamy Cię serdecznie.
Witam.
No i już możemy zdradzić, że miałeś do czynienia z tym plecakiem, już zdążyłeś, że tak powiem, nafaszerować go odpowiednim sprzętem.
Tak, no dostępnymi, że tak powiem, środkami tutaj na miejscu spróbowałem go sobie skonfigurować pod takie najpotrzebniejsze rzeczy, które się nam mogą przydać, tak?
Czy mógłbyś o tym więcej?
No zespół panelowy z przodu, wszystko co jest pod ręką, wszystko co jest na pierwszy rzut działania, Ładnie może być skonfigurowane, czyli to wszelkiego rodzaju gazy metrowe, łącznie z dużymi ilościami folii NRC w obecnych warunkach, w temperaturze, która oczywiście coraz bardziej się obniża, w dużej wilgotności. Fajna rzecz. Druga rzecz, szybkie rozpięcie, odłożenie sobie, działanie z pozostałymi elementami, tak? No, takich elementów, których możemy włożyć w plecak, to jest rzecz indywidualna. Nie zapominając oczywiście o wszelkiego rodzaju rękawiczkach jednorazowych. No, mamy do czynienia z ludzką krwią, niekiedy z ludzkimi wymiocinami, także konfigurując sobie taki plecak, konfigurujemy go nie tylko dla siebie, ale tak, żeby można było pomóc innym osobom, łącznie z drożnością dróg oddechowych, z tamowaniem krwotoków, z wszelkiego rodzaju zabezpieczeniem cięższych doznań, których może poszkodowanym dostać. Także wszelkiego rodzaju opatrunki wielkogabarytowe razem z gazą wbudowaną, czy też opatrunki okluzyjne, które zakładamy na rany kłute. Także indywidualność zależy tylko od naszej wyobraźni, od naszej wiedzy, jednocześnie to też czym my dysponujemy i do czego będziemy chcieli ten plecak sobie używać.
Jasne. I tutaj stworzyłeś właśnie swój zestaw tego rodzaju. Pokazałeś, że można tutaj umieścić rękawiczki już na górze tego plecaka. No i właśnie pokazywałeś o tym, że można tutaj poszczególne elementy przyłożyć. Czy brakuje Ci tutaj czegoś? Czy chciałbyś coś dodać jeszcze, że tak powiem, od siebie?
Jedynie co, no to oczywiście widzę, że jest system mole z boku. Jednocześnie długie pasy, które możemy poszerzyć o większe przedmioty, bo niekiedy brakuje nam dodatkowych kieszeni wewnątrz. Wypychanie go w środku no, nie jest komfortowe, jeżeli chodzi o noszenie takiego plecaka. Także im więcej rozbudujemy po bokach, tym mniej mamy ucisku na plecach. No, im więcej kieszeni, tym ten plecak będzie bardziej modułowy i przestrzenny. Jednocześnie pragnę zauważyć, że też mamy kieszenie ukryte, które też są fajną rzeczą do wszelkiego rodzaju elementów, które możemy naprawdę umieścić w dowolnej konfiguracji i pochować, tak jak i szyny kramerowskie miękkie. No mówię, nasza wyobraźnia, nasze potrzeby odnośnie plecaka, no to jest tylko i wyłącznie to, co my musimy tam sobie włożyć, nie? I umiejscowić.
To się chciałem się jeszcze zapytać, bo wskazałeś na to, że te elementy są ściągane, bardzo łatwo można je odroczyć od plecaka i równie
Tak, to jest szybki montaż.
I również tutaj pokazywaliśmy, że poszczególne kieszenie można zawsze ściągać. Czy można na przykład zaplanować działanie w ten sposób, że poszczególna kieszeń będzie stanowiła wyposażenie do innego elementu i na przykład będę w stanie ściągnąć ten plecak, wrzucić go komuś, poszczególną apteczkę?
Tak, można by właśnie, wracając do tego tematu, też zauważyłem, że one są z możliwością oznakowania danej kieszeni, także taką kieszeń na przykład sobie dzielimy na pół i opisujemy zabezpieczenie klatki piersiowej, rany, obrażenia, mamy poszkodowanego, my idziemy do drugiego, robię taką zrywkę kieszeni, podaję dalej, ja sobie działam na innej części, mam na kolejnej kieszeni opisane, tak jak jest tutaj przykładowo opisany triaż, mamy więcej osób poszkodowanych, ja sobie dzielę, tak? Ten potrzebuje pierwszej pomocy, jest kolorem zielonym, czyli może być ta pomoc odroczona. Następny będzie w kolorze żółtym. My musimy już do niego przyjść, ale jeżeli trafimy osobę, która będzie z masywnym krwotokiem, gdzie też będziemy używali na przykład stazy taktycznej, on będzie w kolorze czerwonym i on jest naszym priorytetem. Także możemy plecak nawet podzielić na takie sektory, gdzie każdy sektor będzie odpowiadał danemu stanowi zagrożenia życia, tak? Każdy kolor do danej osoby. Ta modułowość jest akurat bardzo istotna.
Czy istnieje jakiś taki must have, po prostu elementy, które muszą się pojawić w każdym plecaku, szczególnie w przypadku ewakuacji czy pierwszej pomocy?
Jeżeli pierwsza pomoc i inaczej, nie ja bym rozdzielił ewakuacyjny plecak i inaczej bym rozdzielił sobie plecak taki typowy dla pierwszej pomocy. Bo przy ewakuacyjnej dodałbym jeszcze inne elementy, które będą mi potrzebne, na przykład jeżeli ja bym miał przetrwać 24 godziny poza domem, gdzie bym dodał jeszcze jakiegoś rodzaju pałatki i też bym sobie go pokonfigurował. Tu mamy rzeczy zimne, tu mamy rzeczy ciepłe, tu mam do rozpalenia ogniska, przepraszam, do rozpalenia ogniska, tutaj do zabezpieczenia ran drobnych. A jeżeli to by był typowy medyczny, no to tak jak już mówiłem, ja bym go podzielił właśnie rany, unieruchomienie i jeszcze inne rzeczy, które by były potrzebne w ten sposób, nie? Tak żebym mógł rozdzielić. Tu jest możliwość konfiguracji tego, nie?
Mhm. A jeżeli chodzi właśnie o rzeczy medyczne, co powinno się znaleźć w takim plecaku?
Jeżeli chodzi o medyczne, na pewno wszelkiego rodzaju bandaże elastyczne, duże gazy metrowe, gotowe zestawy gazu akurat mamy w przypadku systemów wojskowych, co prawda, gdzie w takim pakiecie mamy gazę sprasowaną razem z bandażem, gdzie zakładamy bezpośrednio na miejsce, jest dodatkowy punkt uciskowy na masywne krwawienia. Takich nigdy nie za mało. Dodatkowo to, co mówiłem, jeżeli mamy jakieś przeszkolenie, jesteśmy po przeszkoleniu medycznym, tak jak w moim przypadku jestem akurat z zawodu ratownikiem medycznym, mogę sobie pozwolić na drożność dróg oddechowych w postaci rurek ustno-gardłowych, rurek nosowo-gardłowych. Jeżeli jestem laikiem, pozostajmy przy tym, czym umiemy się posłużyć, czyli podstawy, ale w większych ilościach, bo nigdy z jedną gazą nie biegniemy, nigdy nie bierzemy pojedynczych rzeczy. Zawsze w ilościach razy 3, razy 4.
Czy jaki będzie sprzęt należał do tych podstaw? To będą rękawiczki, bandaż, coś jeszcze?
Rękawiczki, bandaże, gazy metrowe, zapewnienie komfortu cieplnego, czyli to, co pokazałem na samym początku, folia NRC. To coś musi być, ewentualnie jeszcze do unieruchomienia najstarsza możliwość unieruchomienia, czyli chusta trójkątna. Też powinna się znaleźć w takim zestawie podręcznym.
Nasz materiał na terenie strzelnicy we Włocławku dobiega już końca. Z kolei szkolenie, w którym dzisiaj braliśmy udział, potrwa jeszcze do jutra, a jeżeli chodzi o samo szkolenie wszystkich jej członków, z pewnością potrwa jeszcze długie lata. Dzięki za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że Wam się spodobało. Dajcie również znać, czy chcecie więcej tego rodzaju treści. Ja się z Wami żegnam, dziękuję bardzo za obejrzenie i do zobaczenia w następnych materiałach.